Jak chodzi o lopa, to ja przychodzę.
Z openingu. Mikrofon.
Mikrofon.
Łączymy nagrywanie. I gdzie są te boostery? Siemeczko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z openingu kart Lorcana. Dzisiaj jest wyjątkowa sytuacja, bo wpadło mi w ręce dosyć sporo boosterów z Lorcana CH2, czyli Rise of the Floodborn. Ale oczywiście tutaj nie jest to zwykłe od openingi, jak potrzebowaliśmy kupienie booster boxa, poczekaj synku.
Tata,
Booster boxa, tylko jest to 60 sztuk. Po prostu kupiłem, bo miałem taką możliwość i nie chciałem tak naprawdę zostawić tego tak na boku, ale też oczywiście przy okazji tego faktu mamy do ogłoszenia jeden bardzo ważny konkurs. Tą wyjątkową kartę, którą w tej chwili widzicie, będzie można wygrać w giveawayu, który oczywiście będzie w kolejnym odcinku, który będzie dotyczył kart Stardeków z Lorcana CH6. I tyle. Więcej dowiecie się w kolejnym odcinku oczywiście z Lorcany.
czy to jest moje?
Tak, to jest twoje, zgadza się, ale to nie jest ten temat.
Nie.
I oczywiście przechodzimy do samego openingu. 60 boosterów. Jestem mega ciekaw tego, co tutaj dropniemy, a przede wszystkim bardziej zainteresowany openingiem tych kart jest mój synek, jeśli chodzi o Lorcanę, niżeli samych Pokemonów. Jak jest Simba, bo wiecie, te Simby, Mufasy, to bardziej go kręci. A dzisiaj Lorcana CH2. Tego nie było oczywiście, przeskoczyliśmy od razu do CH4. Mamy tutaj braki, jeśli chodzi o dwa dodatki, także dzisiaj nadrabiamy jeden, pierwszy. Tutaj mamy 60 boosterów, dzisiaj otwieramy. Co wpadnie i jak wpadnie? Oczywiście nie jest to booster box i nie był to booster box, tylko to były oczywiście osobne boostery. Ale miałem okazję, trafiło się, więc otwieramy. Pierwszy. A, oczywiście jak widzicie pewnie na rękach mam tatuaże. To są takie tymczasowe.
Ja też. Widzicie?
<laughs> O, tutaj pokaż, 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 tutaj, o. Synek, o, taki synek ma. Oczywiście to są tymczasowe, a to nie są stałe. <laughs> Ale tak na próbę chciałem zobaczyć, jak to wyglądało. Oczywiście ja jemu robiłem, a on mi robił i wyszło tak, jak wyszło. Niezbyt atrakcyjnie, ale on robił i jestem mega happy. Pierwszy booster ja, tak?
Ja.
Ty pierwszy, no to szybko. O, tutaj szybciej, no. Bo wiecie, to jest 60 boosterów, to jest co najmniej pół godziny openingów. A ja postaram się to przyspieszyć. Fairy Godmother. Madame Mim w pierwszym boosterze, ale fajnie. Madame Mim to na boku zostajemy. Dragon Gem. Basil. I później czysto. Ale Madame Mim w boosterze, nice. Czyli formalnie booster się zwrócił, jeżeli mówimy o normalnych cenach. <laughs> Teraz ja, albo zrobimy tak. 5 ty pierwszych na speedzie.
Nie.
Doktor Falafaurer <laughs> i Herkules Holo.
Mój.
Już minęło 5 minut, kurde, my nawet <laughs> nie zaczęliśmy. Dawaj, Merlin, Bow, Arthur, Sneezy, Fairy Godmother, Ascano.
Widziałem też. Ja nie widzę, bo przykrywasz rękę, ale dobra, tyle. To jest, to był trzeci booster.
O. Yeah.
Później 5 ja.
Ja też.
To były twoje pierwsze, no. Git, Poundsicle. O, wyprzegoniłeś kartę, ale dobra. Cinderella.
Ja.
Smolderstone. Pacza. Tiana. Ratigan, o, tego nie widziałem. Pójdź Puchatek drugi. Wow, mamy Pita! Mamy, ej, mam, nie, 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 ty nie dotykasz.
Ale
<laughs> Patrz, patrz, nie, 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 możesz, nie możesz!
chciałem to wycinania.
<laughs> Nie! To wycinanie jest,
To wycinania.
To wycinanie jest,
Ja chciałem.
Nie wyciągaj w ten sposób kart! Ja ci mogę dać, ale tak nie rób. Mamy Pita. Jest pierwszy Enchanted. O, przede wszystkim oponent nie może... Opponents can't choose this character as a accept to challenge, czyli nie mogą wybrać do walki, tylko po prostu jako challenge. Nieważne, kiedy zaczniesz akcję, otrzymujesz dwa elementy. Nie jest to pro karta, ale ma dobre takie te, jeśli chodzi o grę długodystansową. Także jeżeli spodziewasz się długo grać, to wtedy dopiero ta gra ma sens, ta karta ma sens, sorry. Dlatego oczywiście, no, nie jest ona wśród najlepszych.
Tata, ja chciałem coś sprawdzić.
Co chciałbyś sprawdzić?
O! Chciałem sprawdzić, czy nie ma tego.
Wciąż kompletnie nie rozumiem, czego nie ma.
O, tego.
Raja. To jest ostatni booster, resztę ja otwieram, wiesz o tym.
Yeah.
Ale wydropiłeś, masz enchanta. Congratulations. Było oczywiście 64 boostery, ale wczoraj nie wytrzymaliśmy. <laughs> To otworzyliśmy 4. Nie było nic. Teraz już ja.
Ale ty nie możesz cały czas ja.
Mogę, definitywnie mogę, bo już ma mało czasu. Chyba zresztą, no, formalnie można byłoby to opóźnić sam tutaj opening, ale przyspieszyć sam koniec. Dałoby się tak zrobić, tylko <laughs> nie wiem, ile mi zostanie. Gaston Holo i zwykły to jest tyle. Oglądam takiego jednego ziomka, który po prostu podczas robienia kawy ma tatuaż na rękach i mi się to bardzo podoba, nie? Taka ciekawostka. Co to za gość? Ciekawe może ile osób w ogóle z moich widzów to ogląda również. Tego człowieka. Bounce, The Huntsman, Ratigan i Gaston ten drugi. Nie ten taki tani, tylko ten drugi. <laughs> Więc możesz jeszcze pokazywać. No.
Tylko pokazuj te karty, bo na razie to twoja ręka jest widoczna i najważniejsza, a nie same karty. Baki. Izma, ale co to za Izma? Jakaś dziwna. Wow, dziwna. A tak Cruella de Vil to jest druga, Alter Art jakby. Ale na pewno nie. Tuk tuk. I Ray, o matko jedna, Holo Ray. 60 boosterów. Także wyczekujcie kolejnego odcinka, bo w kolejnym odcinku będzie giveaway właśnie z openingu.
Jak chodzi o lopa, to ja przychodzę.
Także w kolejnym odcinku będzie cecha szóstka, wytłumaczenie kwestii, czego tutaj by było tak nic ciekawego.
O.
Wytłumaczenie kwestii, tak, Pinokio.
Pinokio.
Wytłumaczenie kwestii giveawaya. O, Merlin, Merlin, poczekaj, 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 poczekaj. Merlin to jest też bardzo ważna karta. Mulan, tej nie widziałem, ale w ogóle treść jest bardzo dosyć głęboka, widzę, <laughs> tej karty. Ale nie należy do tej super grywalnych. Karta Cinderella polega na tym, że jej po prostu rozgrywka bazuje na śpiewaniu.
Sowa, sowa, sowa.
I to jest właśnie dlatego po prostu mega grywalna karta, bo sama ona daje dużo od siebie, nic praktycznie nie robiąc.
Sowa.
Tylko tak jak długo leży, tyle tak wygrywa. W kombinacji, z tego co wiem, w kombinacji,
Mamy lys. Halo, tidu, tidu.
tak, tu mamy, puść, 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 nie wyciągaj karty, to jest tygrysek i kangurek. I tutaj mamy Pinokio, Arthur i o, mamy Lady Tremaine. Na końcu mamy Pinokio w holo. A Lady Tremaine też należy do tych droższych. Jeśli chodzi o to, co ja bym grał, nie patrzyłem tak naprawdę na budowanie deków, ale to, co ja bym grał, powiedzmy, w kombinacji, to macie Alicję z Krainy Czarów plus Herkulesa. Z tego co patrzyłem, to dwa razy combo, bo Alicja daje bonusy, Jafar, Blue Fairy, nie widzimy kart kompletnie, synku. Sleepy Flute i myszka Miki plus Benji na holo.
Będzie.
Dobra, ja przyspieszam, bo to już jest wolno idzie, teraz ja otwieram.
Ja, to.
Ty nie otwierasz już, tylko oglądasz, patrzysz i podziwiasz. Ty już otworzyłeś bardzo dużo kart. Bardzo dużo boosterów. Teraz ja po prostu przeglądam, co tu jest takiego ciekawego. Merlin, Skort, Tuk Tuk, The Queen w holo. The Queen w holo.
Teraz ja.
Nie. Ty już otworzyłeś, teraz moja kolej.
Ale ty już otworzyłaś. Ja już nie otworzyłem.
Ja tu patrzę. Jednak jasne. Ja widziałem, ile ty otworzyłeś, więc sorry. Prince i John też należy. Bestia! Mamy bestię w goldzie. Bestię w goldzie i Sleepy w holo.
Ja teraz.
Nie.
Ale ty już byłeś!
Ja wiem, że ty jesteś żądny przygód. Ty też byłeś.
Ty już byłeś.
15 razy. Nie, 15 razy byłem.
Ty już byłeś!
Ty też.
Ty byłeś już 3 razy.
Patrz ile 3, a ty 15, więc chyba jest duża różnica, co?
Tak.
No właśnie.
Ale ja chcę teraz.
Pinokio, Myszka Miki i The Queen. Jest w holo. Idziesz już? Dobra, to możesz otworzyć drzwi sobie. Klasyczne znudzenie. <laughs> Materiałem. Aktywność ile? 15 minut. 15 minut minęło i już po prostu koniec. Klasyk dziecko. Tak żebyście wiedzieli na przyszłość. 15 minut aktywności, skupienia i później już jest wariactwo. Koniec. Judy Hopps, Raya, Perklings, Lumiere, Virana i tyle. Wróciłeś, mówisz? Tak?
Tak.
I co to masz w ręce? Jakiegoś Luffy'ego widzę.
Dlaczego? Takiego z dużą buzią.
Gdzieś z dużą buzią pokażesz, tak? Tutaj.
Bazę.
<laughs> Klasyk, ale wiesz co, ja dzisiaj mam złe przeczucia, jeśli chodzi o dotykanie tego, bo dzisiaj, jak pamiętasz, rozwaliłeś rękę Zoro. Tak jakby po prostu przeczuć sytuację, że jego ulubioną postacią jest Shanks. Ale nie, tak, upuścił figurkę Zoro i stracił rękę. Taka ciekawostka dla tych, którzy... Rapunzel. Zwykła. Rapunzel. Szpunka z cecha i ręki to było coś. A tu mamy już Speedzie. Lecimy ze speedem, bo jest problem z czasem. Tutaj Tindem Ambition, All, Holo. Na razie mamy dosyć ciekawe dropy, ale nie aż tak mega, mega super. Paul, Gang, tyle. Przynajmniej jeden enchant padł. <laughs> Jeden enchant. To jest dużo.
Ty już byłeś. Ty już byłeś.
Pinocchio, Felafauser.
Mnie nie widzisz.
No nie widzę cię, bo ty siedzisz, ale znudziłeś się. O, jest kolejna tutaj laska, Araya i Herkules.
A kiedy powiesz, że ja otwieram?
Słucham? A zaraz.
Okej.
Ale też otwierasz kilka i później przerwa.
Tak.
Dobra.
I ty.
O, tutaj Cogsworth też dobry. Cogsworth też dobry. Cogsworth i reszta takie średnia. Ale Cogsworth to jest ten alter arcik, z tego co pamiętam. Tak mi się tylko wydaje. Tak, to jest ten taki lepszy, ten grywalny.
O!
Tak przeglądam się jeszcze. Lumiere! Holo, Merlin, Classic, Bestia.
Bo <laughs> mamy 10 minut, żeby to otwierać. Nawet może troszeczkę więcej. Troszeczkę więcej.
Już nie ma kręconych tu.
O, Cherish Cat. Cherish Cata nie miałem. Ale on też jest taki chyba średni do gry zgrywki, z tego co pamiętam.
Tata, zdjąłem ubranie Lukiego.
O nie! Wiedziałem, że to będzie głupi pomysł. Jeśli chodzi o niszczenie, to jest mistrz. Po prostu jesteś mistrzem. Jeśli chodzi o rozwalenie, niszczenie. Zajęcie jest, ale efekt jest później koszmarny.
Kiedy powiesz, żebym ja otwierał?
Hiram. Hiram się trafił, fajna karta.
A kiedy powiesz, że ja otwieram?
Sherkan, Cogsworth, ale to jest jakiś zwykły holo. Zaraz ci powiem.
Okej.
Wyczekuj momentu, bo to będzie już zaraz. To będzie już zaraz ten moment. Tutaj patrzymy, czy coś padło. O, Sisu! Jest Sisu padło! Patrz, jaka ładna. Mi się bardzo podoba Sisu. Ogólnie Sisu jest bardzo ładny, nie?
Wow.
Ale jest holo i drop był w postaci Sisu Golda. Sisu Gold nie jest drogi niestety, bo jest kartą mniej grywalną, bo... No sami spójrzcie. Kiedykolwiek
O, kolejny sisu.
ta postać questuje, może zobaczyć dwie karty.
Sisu.
Może zobaczyć dwie karty, jedną możesz zabrać, a drugą wkładasz na tył deku.
To jest sisu.
Także taka średnia.
Sisu.
Ale tylko jak questujesz, nie? Także karta fajna, ale nie bez szału jako takiego. No i widzę, już jesteś w gorącej wodzie kąpany, 19 godzina, to powinieneś już spać, formalnie. Co tu jeszcze mamy? O! Fairy Godmother! Fairy Godmother wpadła, Golda. Także fajnie. Fairy Godmother w Goldzie. Ogólnie Goldy, z tego co pamiętam, to nie ma, odgrają tutaj takiej dużej, większej roli. Ale no, o! Mają wersję swoje alter artek, które są grywalne, nie?
Oj. Oj. Nie pilnujesz.
No nie pilnuję.
Tak.
Tutaj jest takich grywalnych hopsy. Hopsy, spodziewałem się hopsy w szóstce. Jest kartą grywalną, tutaj nie. Widzę, że czapeczka. Dostaję czapeczkę.
Dwa czapeczki masz.
Ile grywalnych dostaliśmy w tym boosterze? O, Madame Mim mamy! Dragon Gem i Basil. Kolejna tutaj Madame Mim. Madame Mim wpada też zwrot boostera. <laughs> Formalnie. Ale chyba tylko w jej przypadku, bo jednak ona często może wpaść. Ale tutaj no niezbyt dużo wpadło. Już się nudzisz, nie? Nudzisz się. Jeszcze tu jesz, tak?
O, Izma, jaka ciekawa. King i Last Cannon. Matko, tego jest sporo, aż za dużo wręcz. Mogę się ograniczyć do jednego booster boxa, powiedzmy, formalnie, nie? Traimin. O, Madame Mim w holo! Madame Mim w holo! Uuu! 23 minuty. Hopsyk. Konkremat. Dobra, będziesz miał dwa boostery, synek.
Masz.
Tutaj nic. Masz jeden booster. No już nie biegaj. Tak będziesz mógł zaraz kawę wypić w tej chwili. Proszę. Akcja. No, no, no. Spróbuj drugą rączką. Spróbuj drugą rączką. Druga rączka będzie lepsza. No i już.
O!
No szybko! No nie mamy czasu! Drugą rączką, drugą rączką.
Nie! To będzie lepsza.
No i nikt nie widzi, co wyciągasz. Serio? Jeżeli wyciągasz tą rączką, to nikt nie widzi, co wyciągasz. No szybciej, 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 szybciej. Pozwoliłem ci, ale... Speed. Cruella, Lumiere, Strength. O! Ta karta, to jest dobra karta.
I łapka.
Palm Stickle. Ale trafiliśmy chyba pierwszy Strength of Raging Fire. Pierwsza. Jeszcze nie miałem tej nigdy.
Ja.
No dawaj, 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 dawaj.
Ja.
Jak się je, to się nie dotyka kart. Także to jest ostatnia booster, jaki otwierałeś. Bo wcinasz jedzenie, a jedzenie przy kartach nie istnieje. Pacza, Gaston zwykły, Miszka, Myki i Paint. Tyle. To było holo. Koniec. Teraz możesz sobie wcinać paluszki jak chcesz. Nie tylko nie nabróć. A reszty ja już robię.
Ej!
No to spadło. Grand Gambit i tyle. Chyba wyrobimy. O kurde, jest! Uhu! Synek! Szok jest!
Pokażesz
<laughs> Mamy! Lady Tremaine!
Outstanding!
Już, jak skończysz jeść buzi, popatrz.
Mi?
Lady Tremaine. Siedzi fajnie?
A kolejny gdzie?
No to jest tyle. To jest Lady Tremaine.
A kiedy mi powiesz, jak ja...
Jak skończysz, będziesz miał pustą buzię, wtedy może.
Nic. <laughs> Jak mój stół wygląda.
Nie mam buzi.
No to musisz teraz poczekać.
Ale
Grywalne karty. O! Jest kolejna grywalna karta. Tutaj nic. Ojeju, jeju. Już chyba nie dostaniesz, chyba może jednego. Może jednego ci mogę dać jeszcze boostera, ale ogólnie... O, tej nie widziałem. Hypnotize. Madame Mim. Tygrysek. <laughs> Mało czasu. Mało czasu. Koza, koza nie jest. O, Madame Mim wpadła. Madame Mim kolejna. To jest ta duża. Co ma enchanta.
mogę pokazać?
Taka. To widziałeś, nie?
Wow.
To widziałeś. Kurczę! Czy bogo? Nic. Niby nic, a jednak 60 boosterów w 30 minut to jest mało. Madame Mim. Nie. A później to będzie kurde selekcja. Cherish, Kobat, nic. Chyba nie wyrobię w te 30 minut odcinka standardowego, klasycznego. Pyk, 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 pyk. O, Beast, Beast Gold! Beast Gold.
Możesz mi pokazać?
Bestie? To później.
Bez tego tam.
No, Beasta, to jest zwykła Beasta i Queen, ale to w holu taka zwykła, klasyczna. 2 minuty. 3 minuty. I tak trzeba będzie włączyć i wyłączyć. Madame w holo. Dobra, nie wyrobiliśmy na pewno. <laughs> Jakbyśmy chcieli, to się nie dało. Madame Mim zwykła. Szerka. Tutaj była Lady Tremaine. Kolejny. Distance. Queen. Caterpillar. Mufasa! Mufasa, zwykła Mufasa.
Widzę.
Proszę. No.
Taki sam jak drugi.
Tak jest, jak otworzyliśmy ostatnio, to mieliśmy tego Mufasa. Otworzyliśmy jedną, to była Mufasa. Była Mufasa. A tylko że w holo. No dobrze, ale wciąż masz brudne rączki. Więc brudne rączki deklasyfikują cię wśród osób, które mogą ogólnie w tej chwili otwierać karty. Musiałbyś pójść do łazienki i umyć ręce.
A nie potrzebuję.
A, ja potrzebuję, ty nie musisz. Pinokio, tuk tuk, Gaston zwykły. Ostatnie boosterki.
Ty nie musisz, ale to ja potrzebuję. Jest tu i ta postać.
Proszę.
Zwykła. A nie, do buzi mi przeczytać, ja nie mogę dotykać paluszków. Pojedynczo, pojedynczo może mi dać tylko.
Okej.
Raging on the White Fire, ja się wcale nie dziwię, że jest drogi, bo jest rzadki. Nie widziałem go wcale oprócz jednego.
Ulu chudi. Ulu midi. Ulu koniku.
Jakiego niego?
Koniku.
Ma tyle, tyle, to ja już nie chcę.
Koniku.
Tyle.
Ale już jeden.
Już nie jem, nie, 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 nie.
Już jeden.
Nie.
Już jeden.
Raging Wildfire koniec.
Ale.
Roszpunka. To już ty wcinaj.
To są moje zapasy dla takich koniów jak ty.
Aha, taki koniów jak ja. To bardzo, bardzo miłe. Z twojej strony. Bardzo miłe. Zapasy dla koniów jak ja. Już kończymy. Ostatni booster ty? Chodź.
Ty.
Czy ja?
Tak.
A mi się wydało, że ty. Krąg. Oj. I ostatni. I ostatni booster. I tyle. Także dwa enchanty na 60 boosterów. Nie jest źle, nie było źle. Dosyć ciekawie, ale dosyć też dropów padło. Holo między innymi ta Madame Mim, ale to robi robotę. Całą. Dobra, to było tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę i widzimy się następnym oczywiście z CH6 omówieniem kwestii starter decków lub kart, które oczywiście tam są w tym dodatku zawarte i są ciekawe. Także dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Heja!